Spokojne, nastrojowe, ale i wzburzone morze na płótnach Williama Turnera, wielka fala na grafice japońskiego drzeworytnika Hokusaja, impresje Claude'a Monet, surowa i minimalistyczna natura z mnichem nad morzem na obrazie Kaspara Dawida Friedricha, dynamiczna i dramatyczna Tratwa Meduzy Teodora Géricault. Historia sztuki pokazuje nam, jak często artyści sięgają do tematu morza, by oddać zupełnie inne nastroje, inne myśli, inne uczucia i emocje. Dwunastoletnia Anna Maria postanowiła swoją kompozycję podzielić na dwie części: pas wody i pas nieba, urozmaicając całość lecącymi nisko nad wodą mewami. Nie mamy tutaj błękitnego nieba ani niewzruszonej tafli wody, mamy zaś grę chmur płynących po niebie i delikatnie wychylających się z powierzchni wody fal. Autorka niezwykle gra kolorem i światłem, zapraszając nas do kameralnego odbioru tego dzieła, do skupienia, do kontemplacji i spojrzenia w zupełnej ciszy na zastaną scenę. Czy słyszą Państwo szum fal i krzyk mew lecącymi nad nami? Skąd obserwujemy tę scenę? Czy siedzimy wygodnie na plaży, na kocu? A może jesteśmy pasażerami załogi na statku? Nieważne, tak samo kontemplujemy majestat przyrody.